A toporem umiesz machać, a? Ach, chciałbym już wiedzieć, z kim przyjdzie nam się zmierzyć. Dynie, trole, czy jakie inne bestie?
Jak chodzisz? Ach, gorszą czasem pogodę tu miewamy.
Deszcz, nie deszcz, służba. Przyciąłbym Chrapickiego.
Pada, weź kaftan.
Ależ dmie.
Przyszedłeś walczyć o mistrzostwo?
Tak.
To będziesz musiał poczekać, bo arena została zamknięta z powodu pewnego wydarzenia. Musimy wyjaśnić sprawę, żeby się to więcej nie powtórzyło.
No i co ja mam teraz zrobić?
Co ci połowianych dróg? Przecież to upiór, a nie diabeł jakiś.
To co robimy? Może by do druidów?
Druidzi raczej słabo sobie radzą z upiorami.
Ta, a ty może lepiej.
Zawrzyj gębę, akurat on się znać może. To Wiedźmin. Upiór nam się na arenie objawił. Nijak go ruszyć. Może byście coś poradzili.
Może by mi poradził, ale musiałbym znać szczegóły.
Co chcesz wiedzieć?
Wiecie coś o tym upiorze? Kiedy się pojawił?
Dziad mi opowiadał, że jego dziad opowiadał, że mówili na niego Ule Pechowiec. Zawsze przegrywał walki, ale też zawsze wylizywał się z ran. Nawet umrzeć nie potrafił jak mężczyzna.
Aż któregoś dnia Jarl Tormar urządził turniej na arenie. Wtedy jeszcze przeciwników się losowało i Jarl wylosował Ule Pechowca. Jarl był pewny wygranej, więc kpił z Ule, wyśmiewał go tak, że cała publiczność ryczała ze śmiechu. Kiedy wreszcie podniósł ręce w triumfie, Ule nie wytrzymał i wbił mu sztylet w plecy.
Tormar umierając przeklął Ule. Obyś po wiek wieków przegrywał, tak powiedział. No i od tamtej pory Ule nawiedza arenę i ciągle przegrywa.
Znaczy, że byli już tacy, którzy próbowali go pokonać.
Żartujesz? Wszyscy go pokonują, a on biedak ciągle wraca i przez to nie da się normalnych walk organizować.
Co to za arena?
No, taka normalna.
Dawniej był u nas taki zwyczaj, że najlepsi woje ścierali się na arenie. Walki na Spikeroog słynne były na całe Skellige.
Aż pewnego dnia zjawił się upiór.
Skąd wiedziałeś?
Mówiłem ci, że to Wiedźmin, czarownik, wie takie rzeczy.
Mógłbym spróbować przepędzić tego upiora, ale nie za darmo.
Jak ci się uda, płacimy jak za wygraną z czempionem.
I jeszcze premię, jak już zarobimy trochę na walkach, które się tu potem po odczarowaniu odbędą.
Chyba cię trochę poniosło.
No, może trochę. A chuj tam, jak Wiedźmin sobie z upiorem poradzi, to i premii będzie godzien!
Niech będzie. Byle jednorazowo.
Brzmi rozsądnie. Czekajcie tu na mnie. Załatwię to raz dwa.
Na pewno wygrasz.
Przyszedłeś zmierzyć się z duchem areny? Zapraszam. Z Ule Pechowcem każdy wygrywa. Tylko daruj sobie te wszystkie „Giń, upiorze! Pokonam cię, duchu areny!” Słyszałem je już setki razy i okropnie mnie nudzą.
Nie jesteś typowym upiorem.
Bo co? Bo nie wykrzykuję gróźb i nie straszę cię śmiercią? Cóż, zwyczajnie mi się znudziło. Poza tym dokładnie wiem, co się teraz stanie. Rzucisz kilka obelg, przebijesz mnie mieczem, zniknę, ale za parę dni znowu tu wrócę. I tak będzie z każdym kolejnym, który tu przyjdzie po tobie. Taki już mój los. Mam tu sterczeć do końca świata i przegrywać każdą walkę. No, ale nie przyszedłeś tu na pogaduszki. Do dzieła! Pokonaj ducha areny!
Chwytaj za broń.
No chwytam, chwytam. Tylko zróbmy to szybko i bez nadmiernego patosu, jeśli łaska. Pokonałem cię.
Na to wygląda. Gratulacje.
Ale jak to? Przecież miałem tu przegrywać aż po kres czasów. Co to? Słyszę jakby śmiechy i wrzawę, stukot pucharów i ten głos! Wzywają mnie na ucztę bohaterów! Ty dałeś mi wygrać! Wyzwoliłeś mnie! Dziękuję! Niech bogowie będą z tobą!
Bywaj, duchu areny.
Witaj.
Duch nie będzie wam więcej przeszkadzał. Prawdopodobnie pije teraz miód z przodkami.
Ha! Wiedziałem, że dasz radę. No Gunnar, moja wygrana.
Masz.
Założyliście się?
Jakbyś tu był. Ja wiedziałem, że podołasz. Gunnar mówił, że mowy nie ma. Dlatego teraz taki skwaszony.
Często widuję tę minę, gdy przychodzi do zapłaty.
Bez obaw, tu ludzie są honorowi. To dla ciebie.
I pamiętaj, że procent czeka, jak arena będzie otwarta.
Będę pamiętał. Bywajcie.
Wędrowcze.
Geralt? A.
Suń się! Jesteś obcy. Waż swe kroki. Trzymajmy się.
Witaj, witaj. Wędrowcze.
Tu mieszkają porządni ludzie.
Witaj, witaj.
Czego wy ode mnie chcecie?
Przyszedłeś walczyć. Chodź, pogadamy.
Żaden Nordling nie zrozumie. Dla przyjaciół mamy serce, a dla wrogów.
Witaj.
Mutant, co? No nie krzyw się, to dobrze dla ciebie. Zwykły człowiek ma marne szanse w starciu z mistrzem ponad mistrzami, a ty przyszedłeś wyzwać go do walki, prawda?
Czy jest coś, co powinienem wiedzieć o moim przeciwniku? Poprzednio musiałem walczyć z niedźwiedziem.
Idź z nim, zaprowadzi cię gdzie trzeba.
Oto mistrz mistrzów.
Skalny troll, raczej dojrzały osobnik. To będzie walka na pięści.
Na pięści. No, oczywiście zapewniamy godny pochówek, zgodny z wyznaniem kandydata.
Chcę się zmierzyć z mistrzem mistrzów.
Jak się nazywasz?
Geralt z Rivii. Jestem gotowy do walki.
Geralcie z Rivii? Zaczynamy!
Udało się.
Geralcie z Rivii, w uczciwej walce pokonałeś mistrza mistrzów i zdobyłeś prawo do używania tego tytułu. Jeszcze dzisiaj roześlę wieści na cztery strony świata. Wraz z tytułem zdobywasz związaną z nim nagrodę.
Powiedz mi, wierzysz w to?
No, tak, bohaterze?
Na kontynencie wszyscy niech ci
To chyba nie tutejszy.
A?
Freja sprzyja.
Witaj.
No co tam? Witaj, witaj.
Hmm? A, witajcie, witajcie!
Wędrowcze.
Geralcie z Rivii.
A nikt żyw z
Nie wróci.
Zejdź. Chcesz się przenieść na stałe do Kaer Trolde?
Zapytaj mnie jutro. Może pójdziemy sobie. Kiedy indziej o tym pogadamy.
No, tak, bohaterze?
Witaj.
A ja wiedziałem, że jak on sobie
A, witajcie, witajcie!
Wędrowcze.